Mamy scenkę, w której jest siedem sześcianów, które się tam jakoś mają do siebie w przestrzeni. Zasadniczo nie są żadnej jednej wspólnej osi. Hmm. Proszę nie polemizować. Przyjmijmy, że tak jest. I teraz tak, jakbyśmy z shiftem zaznaczali po kolei, to widzicie, że ten kliknięty jako drugi ma jasno pomarańczową ramkę, a ten ma tę taką bardziej czerwoną, ciemniejszą. No i tak dalej. Widzicie, coraz więcej jest tych czerwonych, a pomarańczowy jest tylko jeden, czyli ten ostatni, jaśniejszy. Mamy zaznaczoną grupę, a ten jaśniejszy to jest ten, który jest powiedzmy tym punktem odniesienia, czyli mówię, on byłby parentem. Gdybyśmy chcieli, żeby... Mówię o funkcji parent, to powiemy sobie niezależnie, jak tylko pokazuję, że ma to, ma to znaczenie dla... Kolejność zaznaczania ma znaczenie. Więc jeszcze raz sobie zaznaczę. Jakbyśmy zaznaczyli zakresem, to ten pierwszy jest, jest jasnym i to, to jest ważne. Ten, który jest ostatni, mogę oczywiście klikając shiftem wybrać sobie ten sześcian, na którym mi zależy, żeby był tym powiedzmy referencyjnym, tak, punktem odniesienia. No i teraz będziemy sobie porządkować według osi, czyli używać funkcji align, bardzo przydatnej. Czyli zrobimy tak, wchodzimy sobie w obiekt, zakładkę Transform i na samym dole mamy funkcję Align Objects, która mi otwiera taką, taką, jeśli nie otwiera, to trzeba sobie otworzyć trójkącikiem takie okienko. I teraz jak widzicie, align po osi Y spowodował, że one się uporządkowały po osi X. Czyli mają wspólną oś symetrii, teraz oś X. Oś Z dalej, jak widać, pozostaje taka, jaka była. Czyli gdybyśmy sobie teraz zrobili po osi Z, to on się uporządkował jakby w ramach osi Z się wszystko wypoziomowało. Tak samo gdybyśmy chcieli teraz po X, no to po X, czyli tak naprawdę po osi Y. Czyli teraz jakbyśmy sobie tym poskakali, to mamy takie możliwości.
No i teraz ta funkcja uruchomiona raz, dopóki nie kliknę i nie zaakceptuję zmian, no, mogę wybrać tylko jedną z opcji. Jeśli bym chciał użyć Aligna po wszystkich, to musiałbym. Teraz mamy ułożony jakby po Y, czyli wzdłuż osi X. Klikam, znowu zaznaczam. Teraz sobie odpalam tę opcję, opcję ponownie. Załóżmy, robię po Z. Klikam, zaznaczam. Nie wiem, czy tam jeszcze coś tu bra-, coś nam jeszcze brakuje. Nie, on już się, już nam się uporządkowało. Czyli jest to bardzo wygodne. Oczywiście można je wyrównywać ręcznie, ale po co, skoro istnieje taka fajna, taka fajna funkcja jak Align.
Narkotyki.
Tak. To jest szkodliwe są dla, dla osób, które biorą. <laughs>